Chciałbym przede wszystkim bardzo serdecznie podziękować mieszkańcom Opolszczyzny za to, że ciepło nas przyjęliście na swoich, na naszych spotkaniach, na naszych ulicach, chodnikach, że pozytywnie reagowaliście na to, że prowadzimy kampanię wyborczą, uśmiechnięci, skierowani do Was, rozmawiający o Waszych potrzebach i o Waszych troskach. To Wy jesteście dla nas kluczowi, zarówno w tej kampanii wyborczej, jak i w naszej pracy samorządowej, politycznej. Wielkie podziękowania dla wszystkich mieszkańców, dla wszystkich tych, którzy udostępnili swoje miejsca pracy, swoje miejsca działalności. Naprawdę przez te ostatnie tygodnie spotkaliście, spotkaliśmy się z wielką życzliwością i myślę, że też tą życzliwością Państwu odpłaciliśmy. Szanowni Państwo, nie spotkaliśmy się w naszym województwie z żadnymi konfliktami, z żadnymi problemami natury światopoglądowej, natury poglądowej, dlatego że jesteśmy województwem, gdzie od kilkudziesięciu lat uczyliśmy się wspólnie żyć w pojednaniu, w zgodzie. Uczyliśmy się wspólnie żyć, dlatego że tutaj przyjechaliśmy z różnych stron. Chciałbym, abyśmy to my, Opolszczyzna, byli przykładem tego, że w poniedziałek takie pojednanie, takie, taka zgoda będzie w każdym polskim domu. Bierzcie przykład z Opolszczyzny, ze Ślązaków, Wschodniaków, z ludzi z centralnej Polski, którzy tutaj przyjechali i tutaj chcieli spędzić swoje życie i prywatne, i zawodowe. Opolszczyzna jest tego dobrym przykładem. Od poniedziałku będzie taka cała Polska.